Witam widzowie fani. Wiem, dopiero wstałem, widzowie fani, dopiero obudził mnie telefon, widzowie fani. Zaraz wam powiem sobie herbatę. Zaraz wam powiem, jaki telefon dostałem, widzowie fani. A akurat jeszcze spałem. Dostałem telefon od kierownika tam, gdzie pracuję, jako firma sprzątająca na nocki, że dzisiaj mamy wolne, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek jest Trzech Króli. Ja zapomniałem o tym, że niektóre firmy sobie robią długi weekend. Tak dobrze, że kierownik do mnie zadzwonił i przekazał mi, bo bym pojechał, widzowie fani, bym pocałował klapę i bym wracał. <laughs> Bardzo, bardzo z tego się cieszę, widzowie fani, że powiadomił mnie. Czyli kierownik szanuje swoich pracowników. Proste i logiczne, widzowie fani. Ja specjalnie poszedłem spać wcześniej, żeby się wyspać, a tu dupa. No w tym roku, widzowie fani, faktycznie wyszło to, że weekendy dłuższe są. Czyli tak mówię, były święta, widzowie fani, święta, Sylwester, teraz Trzech Króli 6 stycznia, a to wiadomo, widzowie fani, kiedyś 6 stycznia się pracowało. Siema, pozdrawiam cię, Kuba. I pozdrawiam cię, Seweryn. Ale później ustawa weszła, że jest dzień wolny od pracy. Trzech Króli. Bo to jest kościelne.
Kiedyś tak nie było. I teraz takie widzowie fajne zamieszanie jest małe właśnie przez to wszystko. No i... Ale cóż, nic się nie zrobi. Trochę dla mnie smutno, bo specjalnie wczoraj wcześniej poszedłem spać, żeby się wyspać, bo na noc do robota, tu telefon mi budzi. Jak nie ten telefon, to bym jeszcze tak spał do, nie wiem, 11-12. Ale to mnie telefon obudził. Widzowie fajnie. Głowa mam tego typu. Ale w sprawie tych zamówień mam cały czas możesz sobie zamawiać. Wysyłacie screena, wiadomo, potwierdzenie tego. Od razu do ręki dostajecie pozwolenie, czas oczekiwania to jest od razu, jak wysyłacie mi screena. Siemanko, Damian. Siemanko, siemanko. W ogóle pozdrawiam wszystkich, którzy tu oglądają teraz. Jestem trochę zły, bo byłem już tak przygotowany, że dzisiaj na noc do roboty, a tu dupa Jasia. Nie lubię takich długich weekendów, uwierzcie mi. Święta świętami, ale pomiędzy święta jest taki właśnie. Zapomniałem się też o tym. Nie, jako wy widzowie fani też wczoraj pisaliście mi na live, że niektórzy mają też wolne urlopy. Tylko <clears throat> jakoś kierownik się nie dogadał na początku z górą, firmą. A przypuszczam, że po prostu dostał wykaz od góry, od firmy, że nas powiadomić. Może i dobrze, bo chociaż byśmy nie pojechali i nie pocałowali klamkę. Widzowie fajnie. Tak to chociaż wiemy, na czym stoimy, jak można dzień sobie dzisiaj rozplanować, co i jak, widzowie fajnie. Chociaż wiemy, co na czym stoimy. To dobrze, widzowie fajnie. Jakieś pytania macie, widzowie fani? Bo jak grzeję wodę na herbatę. Wiem, młoda godzina. Niektórzy w szkole, niektórzy w pracy. Zależy od jakiej firmy, bo niektóre firmy teraz robią wolne. Pracownicy biorą sobie urlopy na przykład. Jak mają jeszcze tam jakieś urlopy. Ale coś wiem, widzowie fajnie, że się coś zmieniło, że Do końca roku można wykorzystać, a później ten urlop przepada. Widzowie fani, coś się zmieniło właśnie. Coś się zmieniło na ten temat, w sprawie tych urlopów. Bo tak to można było urlopy sobie chomikować i wykorzystać to w każdej chwili, te urlopy, które się tam nazbierało. A wiem, że teraz jest coś takiego, że do końca roku trzeba wykorzystać, bo jak tego się nie wykorzysta, to automatycznie ten urlop przepada. Może to jest też dobra rzecz. Dobry pomysł, widzowie fani. Bo niektórzy biorą sobie, nachomikują urlopy, mają ileś tam, nie wiem, urlop zaległy, to pójdę sobie na urlop, mnie to tam rybka. A no właśnie, się zmieniło, widzowie fani. Może i dobrze, że się tak zmieniło, widzowie fani. Może się <clears throat> ulepszyło to wszystko. A wy, widzowie fani, możecie zamawiać. Pozdrowienia, życzenia urodzinowe, <clears throat> bo ja już zaległy zrobiłem wam. Kto się do mnie odezwał, ten dostał dosyć zaległe pozdrowienia, życzenia. Czekajcie, czy w zależności kto zamawia. Ogarnąłem. I teraz kolej na następne wasze zamówienia. Korzystajcie, bo dzisiaj mam wolne, jutro mam wolne, sobota, niedziela, poniedziałek, czyli 5 dni. Bo później to już koniec będzie. Później będzie koniec zamówienia, bo ja nie będę robić zamówienia i jeszcze dosyć mi rozejść na noc do roboty. Tu macie jeszcze 5 dni, które możecie wykorzystać na zamówienia tego. Tylko piszcie dla kogo, screena. Jak ktoś wysyła mi screena, od razu czas oczekiwania jest od razu. Jak ktoś powie, napisze, że poszło, a nie dostałem screena, trudno, to coś nie tak, nie halo. A, w sprawie tego drona. Wczoraj wystawiałem zbiórkę. Mam nadzieję, że dobry pomysł wpadłem. Ci, co byli wczoraj jeszcze przespani na live'ie, to wiedzą, o co mi chodziło.
Ci, co byli wczoraj na live'ie, tak to powinni wiedzieć, o jaki temat my narzucaliśmy wczoraj w sprawie drona. Właśnie miało być tak, że miałem dzisiaj zrobić tę zbiórkę, ale jeszcze chwilę obejrzę jakiś film i przez ten czas zrobię tą zbiórkę. Witam, witam. Witam cię. No i tam jest tam kwotą 250. Popatrzymy, po ile stoją w miarę drony z kamerą, a po to zbierałem na ten dron, widzowie fani, żeby nagrywać z góry. To jest bardzo fajne efekty, widzowie fani są. Jak ktoś ma drona z kamerą, to wie, jakie to jest wrażenie nagrywania. Dlatego właśnie tak postąpiłem bardzo słusznie, widzowie fani. Nie to, że tylko będę w kuchni robił albo z ręki, tylko z lotu ptaka. Bym chciał to zrobić też. Podpatrzyłem tak w miarę dron, który by nas było stać z tej zbiórki. Bym to kupił, bym pokazał co jak. I no naprawdę widzowie fani bym z góry robił. Tylko to jest od was zależność, nie ode mnie, bo ja się staram, widzowie fani, a wy musicie też się wystarać. Bo jeszcze <clears throat> mam jeszcze jeden pomysł zbiórki. No właśnie, tylko muszę się, widzowie fani, zastanowić. Ale to dopiero jak przejdzie ta zbiórka. Na tego drona, jak już skończymy tę zbiórkę, kupię tego drona, pokażę wam, to po prostu na zbiórkę zrobię. Ale zbiórka to będzie może dobra dla was, widzowie fani. Łopatę. A nie powiem na razie wam też, bo na razie jest jedna zbiórka, którą trzeba zarealizować. Tą zbiórkę. To wszystko od was zależy, nie ode mnie, bo ja się staram, widzowie fani. Mimo to, że mnie obudziło telefon, to i tak jestem tutaj z wami i tak robię live'a. Musicie to szanować. Bo tak to bym robnął to i bym dzisiaj w ogóle live'a nie robił. Bo mam prawo sobie otworzyć, ale nie jestem chamem, widzowie pani, żebym tak robił.
Proste i logiczne. Dobra, trzymajcie się widzowie, fani, zamawiajcie sobie, a ja usiądę i zaczynam łapać od was zamówienia, wysłać mi screena i trochę oczekiwań jest od razu. Czekam na wasze zamówienie, wiem, młoda godzina, niektórzy w szkole, no wiadomo, ale na pewno po szkole każdy usiądzie, w zależności, bo to może być tak, że niektórzy są spłukani, bo to święta, święta, w Sylwester to wszystko pieniądze poszło migiem. Ja wiem, jak te pieniądze lecą przed świętami i przed Sylwestrem. Ja wiem, widzowie fani, to każdemu tak jest, czeka. Macie jeszcze jakieś pytania, czy nie? Bo ja nie wiem, czy mam kończyć widzowie fani, czy nie, dlatego zacznę. Macie pytania? Głowa pani się nie pyta. Każdy się wstydzi. Łobaben. Jak nie macie pytania, to żegnam się widzowie fani i dziękuję, że coraz więcej lajków, subów na kanale, bardzo się z tego cieszę. Trzymajcie się, do miłego dnia wam życzę. Bye bye.